Maciek, powiedz, jak smakuje takie zwycięstwo?
No smakuje <laughs> bardzo dobrze. No, dla nas ogromny oddech, wiadomo w tabeli, ale przede wszystkim tak mentalnie. Mentalnie odsapnęliśmy naprawdę, bo to jest no, coś dużego jeszcze w takim meczu z 2-0 na 3-2. Pokazaliśmy dzisiaj charakter, wolę walki, pokazaliśmy to, że te 2 tygodnie teraz mieliśmy bardzo dobrze przepracowane, wyciągnęliśmy wnioski i w końcu strzeliliśmy bramki i to jest najważniejsze.
Złe dobrego początki można by powiedzieć, bo na samym początku tracimy gola, potem drugą bramkę. Jak w ogóle na to zareagowaliście jako drużyna, tak wewnętrznie?
No wiadomo, początek graliśmy równy z równym, straciliśmy bramkę i wydaje mi się, że końcówka pierwszej połowy była dla nas. Stworzyliśmy jakieś sytuacji, brakowało jeszcze dobrego podania, dobrego strzału na końcu i w drugiej połowie wydaje mi się, że zaczęliśmy też rok równy z równym i dostaliśmy takiego karnego, no wiadomo, po warze decyzja sędziego 2-0. Wydaje mi się, że drużyna Wisły troszeczkę odpuściła, może fizycznie i my też wykorzystaliśmy ten moment. Fantastyczne bramki, podania, parliśmy do końca i chwała chłopakom za to.
Co twoim zdaniem było kluczowe w odniesieniu dzisiejszego zwycięstwa?
Przede wszystkim wiara, chęć. No, w takim momencie, gdzie przegrywasz 2-0 u siebie, kolejny mecz, no, pojawiają się w głowie różne złe myśli, różne złe rzeczy niepotrzebne i przełamanie tego przede wszystkim mentalnie to jest klucz. To jest klucz, bo tak naprawdę możemy z każdym wygrać, szczególnie u siebie. I wydaje mi się, że tu wszystko leży w głowie. Także mam nadzieję, że teraz po tym zwycięstwie odblokujemy to przede wszystkim w głowie, bo te umiejętności są, jesteśmy wytrenowani, wiemy, co mamy grać, tylko były gdzieś to wszystko, te rezerwy w głowie, także mam nadzieję, że po tym zwycięstwie teraz podniesiemy się no i czeka nas kolejny, no też trudny mecz na Legii, więc no ale jedziemy, jedziemy, jedziemy po swoje, jedziemy walczyć, także jedziemy po 3 punkty.